Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Ben dziesięć. Dzisiaj zajmiemy się misją główną, a dokładnie mamy odnaleźć siostrzeńca, który gdzieś tutaj się zawieruszył, że tak powiem.
Hey there. Marie told me you could use some help.
Oh, thank goodness. I'm Bunny Hill, manager of the Icebug Lodge and retired prof...
No way!
But I'm not as young as I once was. My nephew is professional snowboarder Francois Lecroix.
No way!
Yes, yes, but listen. He was taken captive by strange monsters at the top of the mountain. I would go myself, but the ski lift is down.
I can take care of that. Snow problem.
The gate to the mountain is locked. Take this key card to get through. Please, hurry.
Leave it to me, ma'am.
Okej, w takim razie wychodzi na to, że mamy się dostać na szczyt góry. Mam nadzieję, że wzięliśmy tę kartę, która tam nam się pozwoli dostać. A i co teraz? Dobra, spróbujmy w ten sposób już tu pokombinować, no bo tylko nasz ognisty potrafi się tak jakby wysoko odbijać. Okej, jesteśmy, jest karta. I faktycznie możemy przejść dalej. Pokonaj przełęcz i dotrzyj do Francois. Ja to tam ży, ży, ży nie potrafię, więc...
Who wants a B B Q'd monster for dinner? Play with fire and you're gonna get burned.
Okej. No tutaj nasz ognisty ziomeczek to powinien ich ostro roztapiać, że tak powiem. Dobra, luknijmy, co my tu mamy u góry. Co jest tu troszkę stworków, potworków, ja ich pokonam, bo mam wrażenie, jakby tutaj gdzieś mógł być ten kryształ, który pozwala nam zdobywać... O, faktycznie, tak jak myślałam. Jest kryształ, ale jeszcze ciebie chyba trzeba pokonać, żeby go odblokować. Tak, dobra. Udało nam się odblok-, kurde. Odblokować kryształ.
No i mamy w dodatku hajsy. A kto się tak tutaj będzie potrafił wspinać, ja się pytam. Okej, no ja tędy przejdę, ale widzę, że... Hmm. Nie mam takiej umiejętności i nawet mi nie pokazuje, żeby ktoś mógł się tak wspinać, więc wiecie, co to oznacza.
Going up.
Zaraz będzie pewnie możliwość nowego ziomeczka. To w sumie spoko, bo brakuje mi już tylko dwóch. Yy, patrzcie, dobra, tu mamy dużą monetkę srebrną. Weźmy ją sobie.
All right!
Kurde. Może jak mi się uda na ten kamień, o właśnie, wskoczyć. A, okej, dobra, ona i tak już się tu przeciągnęła. Yy, weźmy tego. I mamy tu jakiś przedmiot.
Well, this'll come in handy.
Breloczek z zajazdu pod długim koniem. Okej. Dla mnie spoko. Mm, weźmy ognistego. I postarajmy się tu przedostać.
Didn't see me coming.
I teraz tak, tu czy tu? Zobaczmy, co jest z tej bańki. Czy tu coś jest ciekawego? Czy o co kaman? A, dobra, i tak tędy mi się uda przejść. Tutaj mamy naszego siłacza, więc sobie weźmy, zobaczmy, co jest
Going in and taking everything with me.
tutaj schowane. O, mamy też jakąś płytę, więc spoczko.
Whoosh!
Przedmioty kolekcjonerskie uzupełnione, zebrane. I teraz co? Wychodzi na to, że mamy się dalej wspinać. Nawet nie najgorzej to idzie. A czekajcie, tu jest jakiś zakamarek. Co to tutaj takie?
Didn't see me coming.
Dobra, udało się tędy przejść. O, tam... A, okej, dobra, mamy kolejną miejscówkę w sumie do szybkiej podróży. No to spoko. Będzie się już trzeba tutaj wbijać, ale gdzieś widziałam kryształ do zdobycia.
Hey, monsters nearby.
A, dobra, tutaj mamy ziomeczków.
Left in the dust.
Ej, kurde. Jakie one są silne.
Pa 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 pow!
Jeszcze sobie znikają jak chcą, nie? Tego jeszcze nie było. Dobra, tylko właśnie pytanie za sto punktów. Czy ja się tam dostanę? Bo patrzcie, tu się trzeba jakoś tak o. A ja tak o nie potrafię. Kurczę. Może uda mi się oszukać? Dobra, tu się udało, ale... Ale tam nie dam rady. Hmm.
Coming in hot!
Nie ma szans. Czy muszę jakąś postać odblokować? Czyli de facto powinnam się kierować chyba póki co po prostu zgodnie z tym, jak mnie mapa prowadzi, a raczej zadanie. Bo ja tu niestety wychodzi na to za dużo nie zdziałam, dopóki nie ogarnę sobie nowego ziomka.
Hey there!
Dobra, tu mamy jakieś przejście. Góra Eisburg.
Going up!
Konkretnie, naprawdę trzeba przyznać. Kurde, czy ja... Aha, dobra, tak patrzę, mówię, gdzie ja tu mam przejść. Ale jest tutaj jakieś przejście.
I live for the flame.
Dobra, spadnijmy to.
Whoosh!
No, nie spodziewałam się aż takiej wspinaczki.
Hey there!
Kurde. Dobra, ale jeszcze aż no, ponad sto pięćdziesiąt metrów, więc faktycznie jestem mega ciekawa, jaki tam będzie widok z góry.
Coming in hot!
O! No, nie chciałabym spaść, bo już niedaleko.
Didn't see me coming.
Dobrze. Jednak bez ognistego to ja tu nic nie zdziałam, nie? Jeśli chodzi o te jego skoki. Patrzcie, tu są wszędzie te takie punkty.
I see you could use some help.
Oui, monsieur, I am trapped.
Okej, dziabnijmy tutaj te.
Whoa, another void rift.
No i tak jak myślałam, mamy szczelinę. Chodźmy zobaczyć, cóż tam na nas czeka, albo któż. Czyżby to był pan Tygrysek? Wydostań się z pustki.
Tak jest.
Hey, bad guys! Get ready to face the wrath of Wrath!
Tak jak myślałam, jest to pan Tygrysek, który potrafi się ładnie wspinać.
Take that!
A!
Let me at 'em!
A! Się rozmachnął. O kurde, on tu umie skakać naprawdę konkretnie. Ej. Dobra, <laughs> ziomek. Nie mogę go odwrócić, źle wskoczył tyłem i kurde. Jaka masakra. Dobra. A, jak śmiesznie skacze.
I see monsters! Ah!
Okej, mamy to. Ja on fajne salta robi, ale niestety też... O, znacznik zapachu. Podążaj za tropem. O cię kurde, już kiedyś coś takiego widziałam, pamiętam. A, okej. Naciśnij, by wykopać przedmiot ukryty w miejscu, do którego prowadzi trop zapachowy. Jaki sztos. Co, dźwignię wykopałam? Czajcie to? Sztosiwo. Naprawdę powiem <laughs> wam, że tak jak no dosyć podstawowa jest ta gra, to jest bardziej zaawansowana i bardziej rozbudowana niż ten nasz kangurek nieszczęsny, który no był dosyć monotonny chwilami. Okej. Dobra. Hopa. Mamy to. No i wychodzimy.
<laughs> Thank you for your help, monsieur.
No problem. I'm your biggest fan.
Ah, merci. But I'm afraid I twisted my ankle. Perhaps you could uh, get the ski lift running so I can head down and tell my auntie I am okay.
The pieces must be hiding somewhere on this mountain.
Dobra, czyli co? Rozumiem, że... Mm, nie, nie ty. Elektryczny. Nie jest tu w stanie nic zrobić, bo brakuje elementów, więc weźmy tygryska, chodźmy za tropem i poszukajmy zatem tych elementów. Może akurat. Okej, mamy pierwszą część.
Over there! Ah!
Ale też nie jest powiedziane, ile tych części ma być. Może jedna wystarczy.
That's how a hero takes out the trash!
Zobaczymy w takim razie. Hopa. Czy więcej tych części widzicie? Okej, ale gdzie teraz? A, patrzcie, no, teraz mnie tutaj prowadzi, więc spoko, czyli idziemy dobrze.
Put me in, coach! Too easy!
Nie, dziabnijmy je.
Get back!
Tutaj jeszcze. Gdzie jest ta część? Kurczę, jak daleko. Ej, nie, kurde, wracam się, ja pierdzielę, no. Nie wierzę w to. Jeszcze gdzieś tę muzę słyszę, więc też gdzieś tutaj jest ta sala muzyczna.
Over there!
Pokonajmy te stwory. Chyba też jest kryształ u góry. Dobra. No okej, a jak mam tu doskoczyć?
Take that!
Widzę, że bez ognistego to ciężko. Mm. No, użyj noska. Tu do góry? Okej, kopnij. Jest coś.
I see monsters!
Dobra, mamy drugą część. Tu jeszcze jednego ziomeczka. Z tym, że ja chciałabym się tędy cofnąć. Bo jak już tu jesteśmy... Ja gdzieś tutaj tę muzykę słyszałam. O, patrzcie. Jest kryształek.
Over there!
Pokonajmy tych ziomeczków. Wezmę szybciocha. Może ognisty jednak.
Hey there! Going up!
Dobra. Kogo jeszcze my tu mamy?
Coming in hot!
Yy, tygrysek na górę. Dobrze. Kurde, <laughs> muszę zejść, żeby go pokonać. Dobra. Okej, a tutaj? Czy ja tu doskoczę?
Take that!
Ja muszę po prostu zejść właśnie. Kurde, nie da się odskoczyć na bok, jakie to głupie. Dobra, bo mnie od razu tam ściąga w tamtą stronę. Okej, chodźmy tutaj.
Over already?
Tak.
Take that!
Pięknie. Mamy to. Tak jak mówiłam, gdzieś tu jeszcze tę muzyczkę słyszę.
Take that!
Jest. Aha, dobra. Kurde, okej. Kończmy misję najpierw w takim razie. Dobra. Aha, jeszcze jedna ostatnia brakująca część. Dobrze, w takim razie... Dobra, tutaj coś mamy.
Troszkę wyraźniej. Okej, wychodzi, że tutaj, tędy. Na górę. Ok, mamy to.
Put me in, coach!
Bierzemy, pokonajmy stworki.
Feel the wrath of Wrath!
A, za wysoko. Okej. Hop, mamy to.
Excellent work, garçon. I'm sure Aunt Bonnie would like to thank you herself. See you at the bottom.
No to lecimy. <laughs> Nice. No i widzę wszyscy w komplecie.
Merci, thank you, young man. I was worried sick about my poor nephew.
No problem. I came to Iceberg to get to the bottom of the supernatural activity happening in Strudelbeck. Do you know anyone who might have some answers?
Hmm. A boy with such serious questions should go see our fortune teller, Astrid. Here, take this bracelet and tell her you're a friend. She'll give you a complimentary reading.
Well, it's worth a try.
Okej. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!